Drodzy Państwo, zanim przejdę do meritum dzisiejszego wideo, które będzie dotyczyło oczywiście tego, jak wygląda sytuacja kredytowa potencjalnego upadłego po przeprowadzeniu takiego postępowania upadłościowego, zachęcam oczywiście do zapoznania się z naszymi kursami na platformie akademia kropka upadłość myślnik kancelaria kropka p l. Wszystko oczywiście pisane bez polskich znaków. Kursy zawierają liczne, liczne opracowania, porady wideo, a także wzorce pism procesowych, które należy składać w toku tego typu postępowań, po to, abyście Państwo niskim kosztem i niewielkim nakładem pracy mogli przeprowadzić takie postępowania samodzielnie. Napomnę jeszcze o tym, że w najbliższym czasie postaramy się uzupełnić platformę o kursy dotyczące zagadnień związanych z upadłością przedsiębiorstwa. W trakcie konsultacji z klientami bardzo często spotykam się z zapytaniem dotyczącym tego, czy osoba, która przeprowadzi upadłość konsumencką, takie postępowanie wobec niej zakończy się, dajmy na to, umorzeniem zobowiązań, czy ta osoba będzie potem mogła zaciągnąć jakikolwiek kredyt, kredyt w banku, zakupić coś na raty, czy nawet korzystać z karty kredytowej. Szanowni Państwo, zanim odpowiem Państwu na to pytanie, przypomnę oczywiście, że kredyty bankowe, różnego rodzaju produkty oferowane przez banki i wynikające z tego zobowiązania, oczywiście należą do tej kategorii wierzytelności, które z pewnością przodują, jeżeli chodzi o, o ich zakres w toku postępowań upadłościowych konsumenckich. Także powiem tylko tyle, że większość, zdecydowana większość dłużników, która rzeczywiście tego typu postępowania wszczyna, oczywiście myśli o nich głównie z uwagi na zadłużenie w instytucjach bankowych. Musicie Państwo pamiętać, że każda osoba, która zaciąga zobowiązanie, co więcej składa nawet zapytanie do banku o kredyt, trafia do pewnej bazy danych, która nazywa się B I K-iem. B I K to jest oczywiście skrót, pełna nazwa brzmi Biuro Informacji Kredytowej. No i jest to miejsce, w którym są przetwarzane Państwa dane dotyczące tego, w jakim banku Państwo macie zaciągnięte zobowiązanie, w jakiej wysokości, w jakiej dacie, w jakich ratach powinniście regulować dane zobowiązanie. No i oczywiście są informacje na temat tego, czy Państwo te zobowiązania terminowo regulujecie. Prawda zatem wygląda tak, że jeżeli mamy do czynienia z osobą, która już ma jakieś zaległości w banku i nie jest w stanie obsługiwać należycie wszelakich zobowiązań, no to z pewnością te dane w B I K-u wskazują na niezbyt korzystną jego historię kredytową.
Reasumując, jeżeli mamy zaległości w banku, z pewnością taka osoba, nawet nie ogłaszając upadłości konsumenckiej, również będzie miała trudności, aby taki jakikolwiek kredyt kolejny uzyskać. Oczywiście wielu dłużników robi w ten sposób, że zaciąga jedno zobowiązanie celem spłaty poprzedniego, ale w pewnym momencie jak bank odmówi, no to w takiej sytuacji jakby ta pętla kredytowa już się zaciska na tyle, że dłużnik staje się nieopłacalny i następnie aplikuje o ogłoszeniu upadłości. De facto postanowienie o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej, jeżeli już ta osoba zadłużona decyduje się na podjęcie tego typu kroków, informacja o upadłości jest publikowana w monitorze sądowym i gospodarczym. Oprócz tego, no oczywiście ta, ta informacja o upadłości trafia także do Biura Informacji Kredytowej. W toku trwania postępowania, kiedy już zmierzamy ku końcowi, jest publikowany szereg innych obwieszczeń w monitorze sądowym i gospodarczym, także wielu wierzycieli, jeżeli tylko śledzi dane, jeżeli tylko śledzi sytuację danej osoby, no to będzie oczywiście świadoma tego, że ta osoba jest w upadłości i w trakcie trwania postępowania upadłościowego z pewnością dostęp do kredytu będzie bardzo utrudniony. Niemniej spotkaliśmy się z sytuacjami takimi, gdzie banki mimo wszystko potrafiły dzwonić do pewnych osób i proponować kolejne kredyty, nawet jeżeli ta osoba kilka tygodni wcześniej ogłosiła upadłość. Natomiast po przeprowadzeniu całego postępowania upadłościowego, które kończy się umorzeniem całościowym bądź częściowym, które, które wcześniej oczywiście, które wcześniej jest poprzedzone ewentualnym planem spłaty wierzycieli, tego typu informacja także trafia do, do Biura Informacji Kredytowej, jest przetwarzana przez, przez tą bazę. Docelowo dane te mogą być uwidocznione w, w, w raporcie i w tym rejestrze B I K przez okres pięciu lat. Potem oczywiście ta informacja trafia do tak zwanej części statystycznej. Część statystyczna B I K-u no to jest taka część, która jest de facto niewidoczna dla banków, czyli jeżeli mamy osobę, która ma bardzo stare zobowiązania, ogłosiła upadłość, ta upadłość była odnotowana w Biurze Informacji Kredytowej, następnie po kilku latach, kiedy ta informacja już trafia do części statystycznej i dana osoba pójdzie do banku celem zaciągnięcia kolejnego zobowiązania, wzięcia czegoś na raty, no to oczywiście dany kredytodawca, który będzie z pewnością weryfikował potencjalnego swojego dłużnika w B I K-u, tej informacji o upadłości konsumenckiej widzieć nie będzie. Co jeszcze jest istotne w kontekście kredytów po upadłości konsumenckiej? No, pamiętajcie Państwo, że to wszystko, czy dana osoba otrzyma kredyt, zależy tylko i wyłącznie od banku. Bank kieruje się swoimi wytycznymi, swoimi procedurami, więc jeżeli nawet Potencjalny klient takiego banku ogłosił upadłość, został oddłużony, czyli z punktu widzenia potencjalnego, potencjalnego kredytodawcy jest w zasadzie może, być może idealnym kandydatem, ponieważ nie ma żadnych innych zobowiązań. Jeżeli on oczywiście w, w, będzie posiadał odpowiednie, odpowiednio wysokie zarobki, będzie potrzebował dodatkowego finansowania, a bank z kolei będzie chciał go udzielić, no to pewnie nie będzie problemu, aby takie finansowanie otrzymać. Co więcej, też spotkaliśmy się z sytuacjami, gdzie nasi klienci po całej upadłości, po całej zabawie z upadłością konsumencką, dwa lata później przychodzili do nas ponownie, aby, aby <laughs> ogłosić upadłość po raz drugi. Oczywiście upadłość konsumencka po raz drugi jest nieco bardziej złożona i skomplikowana, troszkę innymi jakby rygorami się charakteryzuje, niemniej również jest możliwa, jeżeli sytuacja danej osoby rzeczywiście dramatycznie się pogorszyła. Reasumując i odpowiadając zwięźle i krótko na Państwa częste pytanie, czy po upadłości konsumenckiej można zaciągnąć kredyt, odpowiedź brzmi: co do zasady można, niemniej będzie z pewnością to utrudnione, szczególnie w okresie pięciu lat od dnia zakończenia postępowania, ponieważ informacja o upadłości jest przetwarzana w Biurze Informacji Kredytowej.